Kamil Stoch, drugi po pierwszej serii. W tej pierwszej było 139. Teraz komputer pokazuje, że potrzebuje 140,5 metra. Ale to są wszystko zmienne warunki. Wieje pod narty. Kamilu w swoim stylu arcymistrza. Prosimy bardzo, 142 by musiał skoczyć Kamil. Zawisł nad zeskokiem. Leci wspaniale, leci pięknie i jest pierwszy. Nie ma szans, aby było inaczej. Ląduje za zieloną linią, a więc mamy lidera już na pewno. Czy zwycięzcę? 144! Wyrównana ta najdłuższa odległość, którą Forfang miał na początku tej serii. Arcymistrz tak skacze. Ile dwudziestek? Jedna. Pozostałe oceny to 19,5. A zatem na jaką to ocenę się złoży? 59 punktów od sędziów, nie, 58,5, a więc o pół punktu mniej niż miał w Bischofshofen, ale to był cudowny skok Kamila, 144 metry, odjęte 9,7 punktu za wiatr, bo warunki miał dobre, trafił dobrze Kamil na tej wiecznej loterii i czekamy tylko na potwierdzenie tego, co chyba jest oczywiste. Piotrek też patrzy, jest w tej chwili wiceliderem, ale za chwilę będzie na trzecim miejscu, bo liderem musi być Kamil Stoch o 281,6 punktu.